Przenieśmy się do Krakowa, aby poznać historię Tomka. Tomek, w domowym zaciszu, delektuje się dubajską czekoladą, ale właśnie stwierdził, że już jej brakło.
Czekolada dubajska stała się wiralem. Jest wszędzie. Zenek Martyniuk to produkuje, Książulo to ocenia. No dobra jest. Ale jak kupisz w sklepie, to jest mało i drogo. A ja bym się chciał tym po prostu najeść.
House music. House music.
Kochanie, mamy jeszcze pistacji? Mogę jeszcze zrobić. To nic. Warto było.